Dobra, wybierasz, kto zaczyna.
Dawajcie lampy, lampy wszyscy, dawajcie.
Lampy! Dajcie trochę światła, dobra. Ty będziesz zaczynał. Twój temat to
Lampa jak chuj.
najpopularniejsze sposoby oświetlenia w południowym Maroko.
Yo, yo! Kurwa, ja pierdolę, zniszczę cię, rozumiesz? Yo, południowe Maroko! Twoja stara ma małe oko, bo jest chora, ma też rzeżączkę. Nie pytaj od kogo, ode mnie, chłopcze. To jest bardzo proste, zjadam cię, kurwa, jak twoją siostrę. Zapomniałem o Maroko. Już wspominałem o twojej matce, to nie będę mówił drugi raz. Yo, yo, yo. Reflektory, to jest oświetlenie w Maroku. Tam są jeszcze, kurwa, pumy po zmroku.
Przejście! Najpopularniejszy sposoby oświetlenia.
Yo, patrzcie tego kapiszona! Wczesne stadium, kurwa, Parkinsona, ej! Ja ci chuja w dupę wsadzę, to zrobisz lepszy breakdance niż Australia na olimpiadzie, kurwa! Trochę werwy, na razie tutaj się bujasz jak ludzik z Delmy, kurwa! W tamtym roku spotkałem twoją starą na Roksie w Maroku i tak się na nią napaliłem, że całe Maroko i Tunezję, kurwa, oświetliłem i tak się oświetla Bliski Wschód, a twoja matka przy mnie dostaje wzwód, bo jest jebanym Transformersem, a ty jesteś jebanym pozersem.
Przejście! Przejście!
Nowy temat, czy to samo?
Nie, bez tematu.
Kurwa, jeszcze ciężej. Yo, chodzę tak, bo się stresuję. Twoją matkę nie odpisuję na Messengerze. A twoja matka też jest bardzo spoko. Robi pomidorową dla ciebie. Dobrze. Ja w ogóle molestuję małe dzieci. Bo nie wie śmieci.
Pozdrawiam miasto Szczecin.
Pozdrawiam też Grzegorza Lato. Do ojca mówię zawsze tato.
Przejście! Przejście!
Tutaj była dobra szkoła, jak Grzegorz Lato strzeliłem ci gola. I dobra jest też zupa pomidorowa, jest bardzo smaczna i zdrowa. Robi mi ją zawsze rano, potem twoja matka i ma też ona kumpla Władka, wpada ze mną i robimy ją na dwa baty. I wygraliśmy też regaty, kurwa. Niezłe mięśnie, pakujesz z koziołkiem w biseksie, ale chyba z nim nie ćwiczysz, bo przydałoby się, żeby trochę flow ci użyczył.
Jak wam się podobała ta walka? Czy lepszy był ten Smrodacz? Czy Afro? Wygrywa Afro. Smrodacz, nagroda.
Zajebiście!
Proszę bardzo.
Pozdrów mamę!
Dobra, kolejni zawodnicy.